Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj Was zapraszam na grudniowe pudełeczko Beglossy. Beglossy się sprężyło, pudełeczka wysłało, wydaje mi się, że dosyć szybko, tak jak powinno być. No i właśnie dzisiaj trafiło w moje, w moje rączki. Słuchajcie, tak wygląda karton. Jest na pewno inny jak ten z zeszłego roku, choć nie pamiętam jaki był w zeszłym roku, ale na pewno nie był taki. Słuchajcie, ja zajrzałam dosłownie tylko przez sekundę, więc po raz pierwszy w życiu będę to nagrywała, nie wiedząc do końca, co jest w środku. Więc nawet mam kalkulator, żeby policzyć wartość boksa, bo tego jeszcze po prostu nie zdążyłam zrobić. No i przechodzimy do, do zawartości. Ściągawę sobie kładę. Przypominam Wam, że ja mam pakiet tylko Beglossy, znowu trzech boksów. Ten jest pierwszy, więc ja nie dostałam prezentów, które, które dostały członkini, e, członkini, członkinie klubu V I P. Dobra, lecimy. Pierwszy kosmetyk to kosmetyk, który Beglossy ujawniło, co myślałam, że to będzie to co w Shiny, a mianowicie Mokosh Cosmetics and Beglossy odżywczy eliksir do ciała żurawina. To jest, słuchajcie, niby specjalnie zrobione dla, dla Beglossy. To ma być y, odżywczy i zmysłowy eliksir do pielęgnacji ciała z dodatkiem witaminy E. Został stworzony z luksusowego oleju arganowego oraz oleju z kiełków pszenicy, który jest kwintesencją młodości. Jego słodki, owocowy zapach utrzymuje się długo na skórze. Okej. I skład faktycznie jest bardzo, bardzo krótki. Data produkcji to listopad dwa tysiące piętnasty, najlepiej zużyć przed sierpniem, przed sierpniem dwa tysiące szesnastego. Pojemność to sto mililitrów i cena tego produktu to sześćdziesiąt pięć złotych. Może zobaczmy, jak to pachnie. I oczywiście buteleczka jest z pipetką. Czekajcie. Bardzo ładnie pachnie. Ale nie powiedziałam chyba, że to jest zapach żurawiny. A może? Pachnie to dla mnie bardzo tak słodko. Ładnie. Ładny jest zapach. I to jest, słuchajcie, pierwszy kosmetyk. Kosmetyk, e, rzecz jasna, pełnowymiarowy. sześćdziesiąt pięć złotych. Drugi kosmetyk również, który Beglossy ujawniło, to e, szampon. E, I to jest marka nieznana mi, Artego. Nie wiem, jak to się prawidłowo e, wymawia. To jest produkt włoski. I tutaj, słuchajcie, mamy produkt również pełnowymiarowy, sto pięćdziesiąt mililitrów, cena dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt, kremowy szampon o wyjątkowym działaniu oczyszczającym i odżywczym, wzbogacony olejkami tsubaki, arganowym i olejkiem z kamelii oraz proteinami jedwabiu. To, powiem Wam, brzmi bardzo interesująco. Zobaczmy, jak on pachnie. Bardzo ładnie.
Taki szampon, taki szampon również w tym boksie się znalazł, pełnowymiarowy. Kolejny produkt, również pełnowymiarowy, to L'Oreal L C F Magiczna Moc Olejków, olejek w kremie, odżywczy krem bez spłukiwania. Ja, jak wiecie lub nie wiecie, miałam ten szampon i byłam z niego bardzo zadowolona, ale nie wiedziałam, że jest coś takiego. Tu jest napisane nowość, tylko pytanie, wiecie, kiedy to było nowe. Olejek w kremie. I to, słuchajcie, jest pojemność sto pięćdziesiąt mililitrów, cena to dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I co to znaczy odżywczy krem bez spłukiwania? Na suche włosy, na wilgotne włosy nałóż niewielką ilość olejku w kremie na dłoń, następnie rozprowadź na całej długości włosów, aby je odżywić, wygładzić i nadać im jedwabistą miękkość. Em, lub przed suszeniem nałóż na włosy, aby ochronić je przed działaniem, em, suszarki, lub na suche włosy. O, ciekawe, nie wiedziałam, że jest taki produkt. Hmm? Dobra, zaraz Wam powiem, wiecie, jakie jest moje zdanie. Na razie Wam tylko pokazuję zawartość. E, kolejny produkt to jest mineralny cień do powiek Annabelle Minerals. I czy to jest produkt pełnowymiarowy? Tak, to jest produkt również pełnowymiarowy i kosztuje to dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. E, w stu procentach naturalny, łatwy w aplikacji, gładko rozprowadza się po powiekach, nie osypuje się, nie wierzę w to, nie wykrusza i nie rozmazuje. Zobaczmy, jaki kolor mi się trafił, bo zapewne były tutaj różne kolory. Czekajcie, a jak tym się obsługiwać? Ja nie wiem, przepraszam. Ktoś mi powie, co to się z tym robi. To jest chyba jakiś taki zielony. Kardamon mi się trafił kolor. Ja nie wiem, co to jest za kolor. To wygląda na to, że to jest zielony z drobinkami. Natomiast tutaj jest takie coś, co chyba trzeba wyłamać. Znaczy nawet na pewno trzeba wyłamać, ale ja nie mam siły, żeby to podważyć. I szczerze mówiąc, czekajcie. Ja nie wiem do końca, jak to działa, bo nigdy nie miałam do czynienia z tymi... A, coś tu się sypie. Czekajcie. Nigdy nie miałam do czynienia z tymi cieniami. To jest taki... Ja nie wiem, czy to jest zielony, bo tutaj to się wydaje, że to jest w ogóle złoty kolor. Nie wiem, chyba taki jasno-zielony. Ale wydaje się być bardzo ładne. Muszę Wam powiedzieć, że ja mam jeden taki ulubiony cień mineralny mm, z marki La Rosa i po prostu kocham go. To są bardzo wydajne produkty. Zobaczymy, jak ten mi się spisze. I kolejnym produktem, aha, teraz wszystko będzie w tym cieniu. Kolejnym produktem jest już miniaturka, czyli tutaj muszę przeliczyć. E, miniaturka kremu, o kurczę, Jeanne d'Arcel? Nie wiem, nie wiem jak się czyta ta fi-, jak się czyta tą firmę, jest mi to firma totalnie nieznana. I to jest krem Na dzień? To nie jest krem na dzień. Aha, to było do wyboru, a można było, znaczy do wyboru, można było otrzymać albo krem na dzień, albo krem na noc. Mi się trafił krem na noc. Podczas nocnego odpoczynku skóra lepiej przyswaja aktywne składniki zawarte w kremie na noc. Efekt, promienny wygląd, elastyczność, naturalny koloryt skóry. I my dostajemy pięć mililitrów, a cena za pełnowymiarowe opakowanie o pojemności pięćdziesiąt mililitrów, przepraszam, to sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. Słuchajcie, więc wartość tego kremu, tej próbki pięciomililitrowej, jeżeli chcemy ją policzyć, to będzie około piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt groszy. I ostatnia rzecz to jest taka bardzo malutka próbeczka jednogramowa z Uriage. I to jest, słuchajcie, pasta S O S. Redukuje punktowe zmiany skórne, zawiera olej z drzewa herbacianego i zieloną glinkę o działaniu ściągającym i antyseptycznym. Wyjątkowa konsystencja według starej receptury. Nie wiedziałam, że taki produkt istnieje. Bardzo ciekawe, mi by się chyba przydało duże takie opakowanie. I słuchajcie, my dostajemy jednogramową próbkę, której wartość możemy przeliczyć na trzy złote i trzydzieści trzy grosze, ponieważ pełnowymiarowe opakowanie to jest piętnaście gram i kosztuje aż około pięćdziesiąt złotych, więc jest to zdecydowanie drogi produkt. No ciekawe. I to koniec e, produktów z tego boksa. Więc wartość tego pudełeczka to sto sześćdziesiąt cztery złote i dwa grosze. Słuchajcie, no i teraz... E, a, i to był prezent, jakby ktoś pytał. E, no i teraz e, powiem Wam, jaka jest moja opinia na temat tego boksa. E, powiem Wam szczerze, że jak na te pudełeczka takie standardowe, czyli Beglossy i Shiny, to wartość pudełka wyjątkowo mi się podoba, e, naprawdę. I, i przejdę po kolei. Jeśli chodzi o ten e, olejek z Mokosh, to wydaje mi się, że produkt jest bardzo fajny, jest bardzo atrakcyjny. Natomiast przez to, że ja e, <laughs> bardzo dużo beauty boxów kupuję w grudniu, e, jak zresztą wiecie przecież, no to się teraz zastanawiam, e, czy sobie to zostawiać, czy po prostu posłać to dalej, bo ponieważ to ma datę ważności, jaką Wam mówiłam, coś tam do, do sierpnia dwa tysiące szesnastego. Niby powinnam to zużyć, ale wszystkie na razie te produkty do ciała mają takie zapachy zimowe, więc obawiam się, że i olejku, i masła, i balsamu z Orientany po prostu nie będę w stanie naraz użyć. Więc myślę, że... Aha, ale ja tego nie puszczę dalej, bo tu napisane jest and Beglossy. Hm. No nic. Generalnie uważam, że produkt jest bardzo fajny, natomiast nie wiem, czy ja po prostu będę w stanie go, go zużyć. Natomiast pomysł zdecydowanie na plus. Podejrzewam, że Mokosh zrobił też olejek przy współpracy Shiny, ale o tym się przekonamy. Szampon do włosów naturalny, opis, bardzo mi się podoba tego szamponu. On jest bez S L S-ów, bez parabenów. Powiem Wam, że zdecydowanie jestem na tak. Bardzo się cieszę z tego szamponu. Przetestujemy. Ile ten szampon kosztuje?
dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt, no to to jest dla mnie dużo jak na szampon, także bardzo fajnie, z przyjemnością pełnowymiarowe opakowanie, z przyjemnością zużyję, zobaczę, jak on działa. Yy, naprawdę, zdecydowanie na plus. Może Was zaskoczę, ale bardzo jestem zadowolona z tego typowo drogeryjno-hipermarketowskiego produktu L'Oreal Elseve Magiczna Moc Olejków, dlatego, że ten szampon spisał mi się bardzo dobrze, nie wiedziałam, że istnieje coś takiego jak olejek w kremie. Eee, I o dziwo jestem bardzo zadowolona z tego produktu, bo zdecydowanie mi się przyda, na pewno go zostawiam dla siebie, na pewno będę go używać, na pewno dam Wam znać, jak mi się spra- sprawdzi. E, także mimo tego, że to jest coś bardzo powszechne, powszechnie dostępnego, ja akurat jestem z tego wyjątkowo zadowolona. Naprawdę. E, kolejny produkt to ten cień z Annabelle Minerals. Wydaje mi się pomysł bardzo fajny, natomiast tak jak mówię, mam problem ze zdefiniowaniem tego koloru do końca i z otworzeniem tego opakowania, więc nie do końca jeszcze mogę powiedzieć, na ile mi ten kolor przypadł w stu procentach do gustu, bo ja nie wiem, słuchajcie, czy to jest zielone, czy to jest złote, ale kolor wydaje się być zdecydowanie fajny. Tutaj na tej karteczce jest granatowy, taki niebieski, więc powiem Wam, że cieszę się, że akurat mi się nie trafił niebieski, bo ja wolę, jeśli chodzi o cienie mineralne, to właśnie jasne kolory, więc zdecydowanie jestem na tak, wydaje mi się, że to jest fajny pomysł. Ja nie kupuję pojedynczych cieni w takich cenach, więc bardzo, mm, więc dla mnie takie pudełka są właśnie okazją do dostania jakichś cieni, na, na, po które bym, wiecie, normalnie nie sięgnęła, więc jak najbardziej jestem na tak. No i kolor wydaje mi się ładny, czy to będzie ostatecznie zielony, czy to będzie złoty, to są obydwa kolory, które na moich powiekach goszczą. Jeśli chodzi o próbkę tego kremu na noc, no to wiecie, no to jest taki gadżet, no yy, faktycznie, to jest oczywiście napisane not for sale. Ja teraz używam mm, z Norela tego kremu na noc z kwasem migdałowym, więc jak skończę, jeżeli skończę go przed swoimi urodzinami, no to wezmę się za tą pięciomililitrową próbkę. E, zobaczymy, jak to będzie działało, może to rzeczywiście będzie warte zainteresowania. Natomiast nie jest mi to coś niezbędnego do, do życia. Bardzo się cieszę z tej pasty z Uriage, bo nie wiedziałam, że istnieje taki produkt. I tutaj jest taka naprawdę mała ta, wiecie, próbeczka, ale ja sobie to wypróbuję. Jeżeli by się okazało to jakimś hitem na te moje wypryski, no to kto wie, może zainwestuję aż pięćdziesiąt złotych i sobie kupię pełnowymiarowe opakowanie lub po prostu poszukam go gdzieś na promocji, bo kosmetyki z Uriage często są na promocji, choćby w Super-Pharm. E, więc, e, więc kto wie, więc szczerze, już dawno nie byłam zadowolona z żadnego e, pudełka, jeśli chodzi o, o Shiny Glossy, tak jak z tego. Naprawdę, nie jestem w stanie się przyczepić do żadnego absolutnie produktu.
Ewentualnie do tego kremu, no ale z tym to się zawsze musimy liczyć, że będzie próbka jakiegoś tam kremu na nos, ładnie to wygląda, więc luz. Słuchajcie, no naprawdę jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. E, ja śledzę, mimo tego, że nie kupowałam Beglossy wcześniejszych boksów, e, ostatnio, no to cały czas śledziłam, e, co tam znalazło się w tych boksach i wiem, że bywało z-, totalnie różnie. E, I myślę, że, bo nie czytałam jeszcze na Facebooku, nie miałam czasu, podejrzewam, że to pudełko przypadnie wielu osobom do gustu, bo naprawdę uważam, że jest bardzo fajne. I zobaczcie, te wszystkie produkty, te nie są kosmetykami, e, hipermarketowskimi, drogeryjnymi. Jedyne, co jest typowo hipermarketowsko-drogeryjne, to właśnie ten Elseve. E, właśnie mówię, nie wiem, na ile to jest faktyczna na ten moment nowość, ale ja nie wiedziałam o tym produkcie, więc słuchajcie, super. Bardzo jestem ciekawa Waszego zdania. Dajcie mi koniecznie znać, jak Wam się podoba ten box. Czy macie podobne odczucia, e, jak ja, że naprawdę Beglossy stanęło na wysokości zadania. I szczerze mówiąc, gdybyśmy kupiły ten box, e, komuś na prezent i dały w całości, nie rozdzielały, wiecie, na pojedyncze elementy, to wydaje mi się, że ktoś byłby naprawdę zadowolony, bo produkty są zdecydowanie na plus. Takie jest moje zdanie. Dajcie mi koniecznie znać, jak wasze brzmi. I widzimy się, kochane, dzisiaj o dwudziestej we Vlogmasie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Wkrótce, znaczy wkrótce, w styczniu i w lutym kolejne pudełeczka Beglossy. No i czekamy jeszcze na, w grudniu czekamy jeszcze na Pretty i na Shiny. Natomiast tak jak wspominałam we Vlogmasie wczorajszym, Shiny się nie śpieszy. Więc zobaczymy, kiedy do mnie dojdzie i do Was również, jeżeli zamawiałyście. Pozdrawiam, dziękuję, przesyłam Wam gorące całuski. Do zobaczenia, pa pa!